Że jeżeli nie popierasz lootboxów, ale masz chłopa w domu, który na tych lootboxach robi majątek, no to trochę jest to niespójne, no.
Mój narzeczony ma dziecko z poprzedniego związku, nie potrafię go zaakceptować, a co dopiero pokochać. Co mam zrobić, czy ta relacja ma sens? W kategorii trudne sprawy trochę.
Idziemy do dziadka. Masz, zanieś dziadkowi.
No i nadchodzi pierwsza gladiatorka w świecie Spartakusa. Tenika Davis jako niepokonana Achilia rzuca wyzwanie męskiemu światu areny i nie da o sobie zapomnieć na długo.
jeden procent odnośników czystych, czyli telefonów, smartfonów, pralek Wi-Fi, nowoczesnych urządzeń idzie dla artystów, takich właśnie, którzy są chorzy.
Viral Kebab, czyli projekcie Friza oraz Przemka Pro. Tam pewnie pamiętacie, była drama z yy, książulem, tak, że pojechał, tam jakaś porcję większą dostał, coś tam, ogólnie mówił, że smaczne, ale trochę za drogo. No ogólnie była cała zadymka gdzieś tam wokół tego. No i teraz się okazuje, że po jakimś czasie ludzie się z powrotem tam wybrali, no i że problemy są z czystością.
Że oni nie rozumieją, że mnie to doprowadza do szału.
<laughs> Jeszcze kurwa ten, jeszcze ze zgrzytu.
Że oni nie rozumieją, że mnie to doprowadza do szału, kurwa, że są te schody zajebane i one są tak zajebane tym syfem, że ja jedyne, o czym myślę, jak zejdę na dół, to te pierdolone schody. I realnie to
No to tak, to tak się właśnie zestarzało, że Viral Kebab to też za czysto nie jest, a przynajmniej na y, uwiecznionych tutaj fotkach, gdzie widzimy, to tutaj jakiś kosz, ewidentnie przepełniony, porozlewane napoje. Tutaj w łazience też chyba, że papieru nie ma, jakieś resztki, coś kurwa urwane albo nieuzupełnione. No ogólnie też widać, że raczej za czysto nie jest. A, tutaj leży dalsza część tego, <laughs> to miło, że nikt nie zajebał, tylko ten. Gdzieś leży dalsza część od tego papieru. Tutaj jakieś listwy pourywane, no ale to już nie jest kwestia czystości, tylko no, że coś tam się rozwaliło, to mógł ktoś nogą zawadzić. Tutaj, że umywalka też jakaś upieprzona cała. No w każdym razie, no generalnie nie wygląda to, nie wygląda to zbyt dobrze. Nie no i ludzie się trochę zaczęli kłócić o to, czy to jest kwestia właścicieli, czy może bardziej kwestia ludzi. No ja uważam, że to jest trochę tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, bo no z jednej strony, czy ludzie potrafią zrobić syf w lokalu? No oczywiście, że tak. I to świadczy o tych ludziach. No nie zapomnę, kurwa, jak wiecie, byłem na, na festiwalu, już nie będę mówił którym. Chodzę do Tojtoja, a tam na spłuczce zamiast w kiblu, to na spłuczce było gówno nasrane. To ja nie wiem, ktoś musiał wejść na kibel, kucnąć nad tą spłuczką i tam zwalić kloca. No myślę, że trzeba było się nawet nieźle nagimnastykować i w ogóle postarać, żeby coś takiego zrobić, nie? No ale ludzie są zdolni do takich rzeczy. Nie wiem, czy ich to śmieszy, bawi, czy o chuj chodzi, no ale niestety tak jest. No więc tutaj w takiej oczywiście innej skali, czy to, że wywalają te rzeczy, czy coś się rozlało i tak dalej, że upychają jakieś śmieci, no to akurat tutaj rzeczywiście powinno być na bieżąco czyszczone, bo część tych problemów no wynika z tego, że kosz jest ewidentnie przepełniony.
Witam, root
Jak długo to trwało, może za chwilę to sprzątnęli, Nie wiem, mam po prostu jakieś takie jedno zdjęcie czy, czy nagranie. To, że w łazience nie ma papieru, no to też yy, raczej od dłuższego czasu było. Jakieś tutaj śmieci leżą i tak dalej. Nie wiem, może jeden gorszy dzień był jaki. Może było tak, że nie wiem, pani, która sprząta, była na urlopie, może się rozchorowała, może coś i się tak przydarzyło, ciężko powiedzieć. Natomiast no, w lokalu gastronomicznym takie widoki nie są zbyt dobre i o ile drama z książulem jeszcze mogła być na zasadzie, no śmiesznie zrobimy se reklamy, o tyle kurwa, no takie widoki już nie bardzo, no. No, ale jak już jest Kasix, posłuchajmy, co miał do, na, jej, na jej temat do powiedzenia Rock, choć niektórzy mówią, że Rick.
Ej, ja do Kasix mam dużo sympatii, ale ona nie jest przeciwna hazardowi.
Na Kicka powoli przechodzą nawet ci, którzy wcześniej byli bardzo mocno przeciwni hazardowi, czyli twórcy tacy jak na przykład Kasix.
Zaraz, zaraz. Stop, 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 stop. Wróć! To jest taki dobry sposób, nie? Żeby unikać hazardu. Że jeżeli nie popierasz lootboxów, ale masz chłopa w domu, który na tych lootboxach robi majątek, no to trochę jest to niespójne, no. Że co? Że to jest trochę jak być niewierzącym, a mieć ojca księdza? Nie, to jest trochę tak, jakby być Mają Staśko i mieć chłopa, który regularnie zaprasza dziewczyny do domu i je bije. I potem się przedstawiasz jako osobę, która myśli o ofiarach. To jest bardziej tego rodzaju analogia.
<laughs> Dla mnie to jest niesamowite, że regularnie na repeacie wracamy do tematu, do tematu Kasix i jej partnera, jej podejścia do hazardu, a także jego podejścia do hazardu, które się, jak wiemy, znacząco różnią. Ale co ma zrobić? Zerwać z chłopem tylko dlatego, że otwiera skrzynki? Nie, no u niego to już nie chodzi tylko o otwieranie skrzynek, nie? To już nie chodzi tylko o otwieranie skrzynek.
On zna jakieś inne słowa po angielsku? Boże. Kasix. <laughs> No miłość boską. Trzeba mieć jakieś ambicje, okej? W doborze partnerów. O rety. Może on ma jakieś zalety, które nie są widoczne na pierwszy rzut oka. Ach. Ej, gdyby to była żona jakiegoś mojego znajomego streamera, tak samo bym się śmiał. To nie chodzi o to. To jest... <laughs>
Więc ten, więc to było sprzed dziewięciu miesięcy, jak Rock oglądał materiał Konopskiego o skrzynkach. To, to wtedy tak mówił z kolei. I był klip, jak Remsuła tam reaguje na, na sloty, jak mu wypadają jakieś rzeczy. Już nie promuje kasyn online. O, widzicie? Jak miło. Znaczy nie, no ja mam wrażenie, że to się powtarza w kółko, kur... to samo, jeżeli chodzi o ten wątek, który pojawił się i tutaj. To znaczy kwestię przede wszystkim tego, jeżeli mówimy o tej relacji, że powiedzmy ona w jakiś sposób moralny nie popiera tego, sama nie robi, robiła, ale się wycofała, a z drugiej strony, no jakby nie patrzeć, z racji tego, że ich życie się przecina, z racji tego, że są parą, w jakimś stopniu jest tam też beneficjentką tego, że on w ten sposób żyje. No, no i tak to wygląda, no i ludzie za każdym razem będą to wypominać, no. Ja mam to już w dupie, wkurwią mnie bardziej, to ich wypłatę na czerwone postawię i chuj wam do dupy. <laughs> No nie, no ale wiecie, no jest tak, no, że, że w takim czy innym stopniu no z tego korzysta i no kurwa, no mam wrażenie, że ciężko będzie się jakoś odpiąć od tego argumentu, no bo on jest, no. Jak kupujesz na przykład mieszkanie na spółę, no nie, no i wiesz jaki, z czego twój partner czerpie dochód, no to no, no nie wiem, jak to można odbić, no. Nie mamy wspólnoty majątkowej, mamy po pięćdziesiąt procent udziału. No ale to gdybyś na przykład kupiła je sama, no to wyjebane, nie? Ale jak kupujesz na spółę, no w sensie, kurwa, no bo dla mnie to jest trochę na takiej zasadzie, bo to na, właśnie nie, to nawet nie jest na takiej zasadzie, bo chciałem powiedzieć na takiej zasadzie, że ktoś nie chce wiedzieć, co ktoś robi i z tego korzysta, ale ty w sumie wiesz, no. Bo tak trochę mi się skojarzyło z rodziną Soprano, no ale tam była to trochę inny układ tam był. Ja sobie to już przepracowałam i zaakceptowałam, że inni ludzie mają inną moralność. Mi skrzynki przeszkadzają, więc nie chcę jej promować. Mi przeszkadzają i nie chcę dla mojej widowni tego pokazywać. Świata nie zbawię, a Remka kocham, pozdro. No tak, ale jednocześnie uznajesz, że w jakimś stopniu jesteś beneficjentką jego ruchu w internecie, w tym tego, że no właśnie reklamuje skrzynki, czy nie? Bo jeżeli tak, no to git, no. Bo to mi się wydaje, że o to też ludzie często mieli, że tak jakby trochę się próbowałaś od tego odcinać, tak jakby on był w tym sensie niezależną osobą, a ty nic byś z tego nie miała, no ale będąc w tej relacji, no coś masz. <laughs> Ale tam kurwa musi być ten. Ale nie denerwuj się, kurwa, nie, bo ja pierdolę, bo zaraz jej ciśnienie skoczy i się coś złego wydarzy. Nie denerwuj się, ja tylko tak chciałem dopytać, bo ładnie napisałaś, tylko chciałem dopytać, spokojnie, proszę cię. Już tam puls sto sześćdziesiąt mam wrażenie z tym kapslokiem. No dobra, ale jak kupujecie mieszkanie na spółę na przykład, to jest, to uważasz, że jesteś beneficjentką tego jego decyzji, czy nie? Pojemie? No ale to powiedz no. Kasix już wyszła, rzuciła statement i poszła. Rzuciła mikrofonem. Dostała udaru przez ciebie. Nie, nie dostała żadnego udaru. <laughs> Kasiu, wróć. Ostatnio padł rekord Twitcha. Ponad dziesięć milionów osób oglądało galę organizowaną przez Ibaia Llanosa. La Velada del Ano to coroczna gala łącząca amatorski boks twórców internetowych z wielkim show muzycznym. W tegorocznej piątej już edycji na stadionie w Sewilli zebrało się ponad osiemdziesiąt tysięcy widzów, a w ringu i na scenie pojawili się najwięksi streamerzy i muzycy hiszpańskojęzyczni. Nowy rekord to dziesięć milionów osiemset osiemdziesiąt sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt czterech widzów. Poprzedni rekord również należał do tego Ibaia i wynosił sześć przecinek siedem miliona osób, więc y, takie liczby. Ja w ogóle to przegapiłem szczerze. Nie oglądałem, nawet fragmentu tego nie widziałem, jak mam być szczery. Tylko coś potem mi się wyświetliło, że o, jakiś nowy rekord, o, jakieś dziesięć milionów widzów. Widziałem jakiś komentarz, że ktoś wstawiał to zdjęcie, że oni walczą i że są w takich kaskach i rękawicach, y, wiecie, takich y, grubych. I że oj, że tam ludzie oglądali taką walkę i się jarali, a u nas to już na gołe pięści się biją i nikogo to nie interesuje. Że taki jakby eskalacja napięcia i konfliktów była. Natomiast, no nie wiem, nie oglądałem, więc ciężko mi się wypowiedzieć. Może tam są inne nastawienie, może po prostu walki były przerywnikami od koncertów. Nie wiem, co tam się działo, nie oglądałem.
Natomiast oczywiście same liczby robią, robią wrażenie. Natomiast też co ciekawe, Twitch wdraża zmiany w wykrywaniu viewbotów. Kanały z, z zawyżonymi statystykami mogą zanotować spadek liczby widzów. Celem jest poprawa wiarygodności danych. Więc ostatnio ciekawe doniesienia z Twitcha, bo rzeczywiście było tak, że ostatnio no streamerzy mieli, to już szklany był ten motyw, że streamerzy mieli coś za dużo widzów. Tylko właśnie to nie było też takie głupie, że na przykład każdemu dodało po tysiaka, tylko jakoś tak procentowo mieli za dużo. Po prostu jest to dziwne w tym sensie, że na przykład wiesz, jakiś twórca, co ma, nie wiem, tam czterdzieści widzów, no to miał nagle trzysta, ale na przykład Gucio, który zwykle ma tam powiedzmy siedem osiem, nagle miał dwanaście. I też to takie, nie wiem, czy jakaś szerzej zakrojona akcja, czy, czy o chuj chodzi, a może jakieś zmiany w algorytmie wprowadzali i potem tak to się zrobiło, no ciężko powiedzieć. Natomiast no Twitch nagle stwierdził, że musi to poprawić, no żeby te dane oczywiście były bardziej wiarygodne i tak dalej. No i tutaj czytałem komentarz Trainwrecka, ja sobie przeczytałem go całego, ale tak w skrócie, no to on mówił o tym, że generalnie jest wielu twórców, którzy w ogóle botowanie swoich streamów traktują jako sposób na wybicie się i że jest to taktyka, która działa i że potem jak już mają kasę, to mają takie boty, których te systemy Twitcha nie będą gdzieś tam w stanie w ogóle wykryć i że potem ci ludzie łączą się w jakieś tam kolektywy, wzajemnie pompują te wyniki, no i w ten sposób próbują gdzieś tam się wybijać na tych platformach. No a później złapanie ich, czy w jakiś sposób przyłapanie na tym, no już graniczy z cudem, jest praktycznie niemożliwe. O, to taki temat w sumie koło dzieci. Mój narzeczony ma dziecko z poprzedniego związku, nie potrafię go zaakceptować, a co dopiero pokochać. Co mam zrobić, czy ta relacja ma sens? Kurwa, z kategorii trudne sprawy trochę, takie zagadnienie. Znaczy, kurwa, no bo wiadomo, że ludzie zaraz tak z góry oceniają na zasadzie, no jak możesz nie akceptować tego dziecka? No ale no tak, no zdarza się, nie? Że, że ktoś takie będzie miał podejście i co ma się zmusić? W sensie, nie wiem, nie, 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 nie mam z góry takiego nastawienia, że to musi być zła osoba albo jakaś, nie wiem, oschła czy cokolwiek. No może tak być, ale kurwa, czy taka relacja ma wtedy sens? Ja pierdolę, ludzie nie potrafią pójść na łatwiznę, nie ma sensu i tyle. Ja wam powiem, że kiedyś miałem właśnie kolegę, gdzie była taka sytuacja właśnie, no i chujowo to jest. W sensie tak z drugiej strony to znając, czyli z tej perspektywy dziecka, jak czujesz, że tak y, jesteś trochę na wylocie i że tak cię traktują, że jednak te nowe dziecko czy nowe dzieci są inaczej traktowane, bo są z tej relacji i powiedzmy, no ta partnerka tak gdzieś tam ojca nie potrafi jakoś tego zrównoważyć albo nie ma w sobie na tyle uczuć, żeby, żeby rzeczywiście równo traktować, to przejebane to jest. W sensie nie wiem, jak to wygląda z perspektywy relacji tych ludzi, ale na pewno z perspektywy dziecka, które czuje się w jakiś sposób wykluczone czy odrzucone, uważam, że jest to giga chujowe, nie? Mój tata był w związku z kobietą, która nas nie akceptowała. Teraz ma super żonkę, a z tamtą to przeszłość. Albo akceptujesz człowieka z jego przeszłością, albo daj sobie spokój. No nie, no tak na dłuższą metę, jeżeli ojciec jest zaangażowany w wychowanie i poznaje tę nową partnerkę i ona z kolei ma takie nastawienie raczej negatywne albo, wiecie, oschłe, no to wiadomo, że na dłuższą metę to też będzie budowało jakiś konflikt między nimi. No nie da się z tego jakoś odciąć, no nie da się tak wyciąć tylko tego fragmentu relacji albo skupić się na tym dziecku, które gdzieś tam sami sobie zrobią, no bo to tak, nie wiem. No ja raczej bym powiedział, że to nie ma sensu.
Więc odpowiadając na to pytanie, które tu jest zawarte na tym TikToku, to bym powiedział, że to nie ma sensu, bo za każdym razem trochę to będzie stawiało tego ojca w takiej sytuacji, że albo ja, albo oni, nie? Że gdzieś tam w podtekście zawsze to będzie. Dlaczego? No bo ta nowa partnerka nie traktuje tych dzieci na równi. I zawsze to prędzej czy później będzie się sprowadzało do takiego wyboru. Przyszła paczka z tą maczą całą. Mówiłem wam, że zamawiałem, bo zaraz by było, że o, krętacz, kurwa, mówił, że zamówił, a nie zrobił tego. Już wam pokażę, co tam w środku jest. Jakiś cały ten zestaw wziąłem. Ogólnie tak wygląda. O. Takie coś. Ty, duże to jest w ogóle, patrzcie, to jest takie na całą rękę. Na całą rękę takie. Ja może zupę z tego będę jadł. Nadałoby się w sumie. No tak sobie popijał zupę. Jak nie jest do picia? To co się w tym robi? Za chuj ja to kupiłem. Jak to? To nie jest tak jak na przykład do yerby? <laughs> Że to masz do picia taki specjalny ten? Ty mieszasz? Nie no, co ty pierdolisz, że kupiłem <laughs> jakieś całe naczynie do mieszania? Nie no. Ja myślałem, że się z tego pije, kurwa. Dobra, jest też ten trzepaczka cała jest też. Wygląda jak wykałaczki. Jakbym tak trzymał, to jak wykałaczki wygląda. I tutaj jest takie coś. O.
Warszawskie zapalenie opon mózgowych.
Kurwa, ci Japończycy to naprawdę mają fantazję. Jest ta cała ta luk luksusowa, jak wódka jakaś, ty. Organiczna japońska herbata, matcha. sto procent matcha organiczna. Wydał osiemdziesiąt złotych na to? Nie, ten cały zestaw to z dwieście kosztował. <laughs> Ale może, ale zobacz, doświadczenia są bezcenne, bo może będzie to mój nowy ulubiony napój, bo że do końca życia, ile mi go tam zostało, będę w związku z tym kosztował takiego wspaniałego napoju. A może mi nie posmakuje i tyle. Nie wiadomo, ale doświadczenia są bezcenne. Łez, moja, no mogło być lepiej, mogło być gorzej, tak się ktoś przyczepi, że to nieprawdziwy smak matchy i że masz spróbować innej. Tak, dlatego właśnie w sierpniu lecimy do Japonii, nie? Bo żeby spróbować na miejscu. Znikam, będę sam hodował, kurwa, swój krzak, wysuszę liście, będę sam podlewał, wszystko sam robił, kurwa, i potem sobie jeszcze przemielę, a na koniec y, jeszcze wodą ze strumienia to zaleję. Mówię ci, już niedługo, no. W sierpniu realizujemy. O, pod dyskusję, uwaga. P O V, nowe pokolenie wnuków biegnie do dziadka z prezentem urodzinowym. <laughs> No już czuję, że stańsko będzie zaraz.
Idziemy do dziadka. Masz, zanieś dziadkowi.
No i co? I zajebiste. No i zobacz. Nie no, dla mnie to jest bardzo podobny widok, bo mniej więcej też tak to wygląda, jak yy, z Ciri jedziemy do mojego taty. To jest mniej więcej podobnie. <laughs> Też zaraz leci tam się przywitać. Musi być wymiziana. Mój tata uwielbia Ciri, więc się z nią bawi. Podobnie to wygląda. Ale nie mówisz, że to twoja córka? Nie no, mówię, że jedziemy do dziadka.
Ja tak mówię. <laughs> No, no tak, no. Przykre to. <laughs> Ja nie wiem, kurwa. No nie wiem. Jak ktoś zobaczył to nagranie, jak ten zadowolony piesek sobie leci i mu jest kurwa przykro, to naprawdę. No przecież to giga pozytywne, zobacz. Zajebiście, zobacz, zadowoleni. Wiecie, ja rozumiem, że można, nie wiem, że nie podoba ci się ta nazwa, nie podoba ci się taki układ czy coś, ale żeby mówić, że to jest przykre? Kurwa. Ostatnio trafiłem na jakieś powiadomienie, że zapowiadają nowy sezon Spartakusa. No i jako że oryginalnym serialem się mega jarałem i pamiętam, że oglądałem, się bardzo podobał, zresztą chyba nawet jakiś czas temu o nim wam mówiłem i polecałem, no to mówię, o zajebiście, będzie jakiś nowy sezon, będzie co oglądać. No i kurwa, właśnie nie wiem, czy będzie, dlatego że pierwsza gladiatorka w świecie Spartakusa. Zobacz zwiastun Spartakus House of Ashur. No i teraz co się dzieje? No i nadchodzi pierwsza gladiatorka w świecie Spartakusa. Tenika Davis jako niepokonana Achilia rzuca wyzwanie męskiemu światu areny i nie da o sobie zapomnieć na długo. Śmierć Spartakusie to nie zawsze koniec, przynajmniej nie w nowym serialu. Podczas panelu Comic-Con w San Diego zadebiutował pierwszy zwiastun Spartakus House of Ashur, kontynuacji kultowej serii Stars. W roli głównej powraca Nick i Tara Bay, nie wiem, się czyta, jako Ashur, a towarzyszy mu nowa bohaterka, która zapisze się w historii serialu. Pierwsza gladiatorka w tym uniwersum. Chcieliśmy dodać gladiatorki, choć historycznie pojawiły się w Rzymie dopiero sto lat później. Ashur zakłóca historię i wprowadza je znacznie wcześniej, powiedział twórca serialu Steven D. Knight w rozmowie z Entertainment Weekly. I jak dodaje showrunner, Achilia jest równie zdeterminowana i niebezpieczna co mężczyźni. Serial wciąż będzie miał wszystkie elementy znane fanom, seks, przemoc, intrygi, zaskakujące zwroty akcji, ale dodajemy coś nowego: kobiety w arenie. Także, <laughs> także tak się zapowiada. No i jest też oczywiście yy, cały trailer, który sobie możemy zobaczyć w sumie.
Never before witnessed in the arena.
No, więc generalnie będzie kobieta gladiator, jak mogliście tu zobaczyć. Także taki wymyślili sobie scenariusz. No i ja z ciekawości pomyślałem sobie, że kurwa, no nie wiem, że generalnie gladiatorzy to kojarzyli mi się, że tam walczyli mężczyźni, no z racji na taką, wiecie, brutalną siłę, tak, po prostu, taka brutalna siła. No i sobie zacząłem czytać, no mówię, dobra, no zapytam Groka, a jak to wygląda? No i się dowiedziałem, że ogólnie w Rzymie zdarzały się przypadki kobiet walczących na arenie jako gladiatorki, choć było to rzadkie i budziło kontrowersje. Istnieją dowody historyczne i archeologiczne, które wskazują na udział kobiet w walkach gladiatorskich, szczególnie w okresie Republiki Cesarstwa Rzymskiego, w czasach, gdy żył Spartakus. Chociaż potem z kolei Grok twierdził, że nie było w tych czasach, tylko później. No ale dobra. I tu była właśnie mowa, że w dwutysięcznym roku w londyńskim muzeum odnaleziono re- relief z drugiego wieku naszej ery przedstawiający dwie kobiety walczące jako gladiatorki oznaczone imionami Amazon i Achilia. Wizerunek ten potwierdza, że kobiety brały udział w walkach. Inskrypcje, artefakty wskazują, że gladiatorki były rzadkością, ale występowały w różnych częściach imperium. No i potem tam, już nie wchodząc w szczegóły, Dopytywałem, jak to wyglądało, czy to było tak, że nie wiem, często walczyły, czy jak, no jak, jak to wyglądało. I na przykład, czy były walki kobiet z mężczyznami. I to jest tak, nie ma jednoznacznych dowodów archeologicznych ani szczegółowych relacji w źródłach pisanych, które potwierdzałyby regularne walki gladiatorek z mężczyznami. Jednak niektóre źródła sugerują, że takie starcia mogły zdarzać się w ramach wyjątkowych widowisk. No, więc yy, no, że to się zdarzało, tylko że na przykład było tak, że ta gladiatorka walczyła z jakimś niewolnikiem, czy coś, który był mężczyzną, albo że walczyły z jakimiś zwierzętami, że próbowano też jakoś wyrównywać te szanse, no albo że walczyła z jakąś inną kobietą, natomiast tak czysto, że się napierdalały z innymi mężczyznami, no to według tego, co tam znalazłem i co się pojawiło, no to, że to praktycznie nie mało mie- nie miało miejsca, no. Więc coś jest na rzeczy, postać jest na czymś oparta, ale tak co do zasady, no to chyba czujemy, dlaczego to zostało stworzone, nie? Kto powinien płacić podatek artystom? Proszę bardzo.
Proszę Państwa, to nie wy płacicie za nośniki czyste, a w ogóle nie mielibyście płacić, jakby ta ustawa była uchwalona. Po pierwsze zacznę od tego, że na całym świecie jest uchwalona i jeden procent odnośników czystych, czyli telefonów, smartfonów, yy, pralek Wi-Fi, nowoczesnych urządzeń idzie dla artystów, takich właśnie, którzy yy, są chorzy, którzy utrzymają jakieś, jakieś tam kaleki, coś tam, nie? Ale teraz w ogóle, posłuchajcie, o co tu chodzi. Te pieniądze płaci importer, główny importer sprzętu audio-wideo i to ma wliczone w cenę. I daję wam słowo, że w Niemczech zachodnich razem z tym jednym procentem jest wyższa cena sprzętu niż u nas by była, rozumiesz? My myślimy tylko jeden procent i lu- a ludziom się wmawia, ludziom się wmawia, że to będą ludzie płacić jeden procent artystom za nośniki czyste. Wiesz, jaka to jest prawda? Ten sam prezes tego Stowarzyszenia Importerów Audio-Wideo, wiecie, co on robi? On jak, jak już ma ciśnienie, że artyści chcą te pieniądze, to on idzie do Gazety Wyborczej i mówi: macie tutaj czterdzieści milionów, ja wykupuję reklamę Samsunga na pół roku, a wy napiszcie o ZAiKsie, że jest złodziejem na przykład na coś. No i wtedy Wyborcza pisze, że jakiś inny piszą artykuł, bo i mają pieniądze w redakcji. O, ZAiKS złodzieje, pałace buduje tu, łapówki, duże pensje, nie? A ten prezes później mówi, no jak ja mam płacić ZAiKsie, jak to złodzieje, rozumiesz?
Rozumiesz? <laughs> Ja pierdolę. Znaczy, dobra, to jest dużo rzeczy takich do po kolei, kurwa. Czy ten cały jeden procent będzie ostatecznie przerzucony na tych importerów sprzętu? No, nie jesteśmy głupi, jako konsumenci doskonale wiemy, że w finale będzie przerzucony na nas, bo to nie jest tak, że nagle jakiś importer stwierdzi sobie, że wiecie co, dziś będę zarabiał jeden procent mniej, no bo ci artyści, trzeba o nich zadbać. No wiadomo, że tak nie będzie i że ostatecznie byśmy płacili za to yy, we własnym zakresie i to my byśmy mieli z tym potem problem. Więc ostatecznie tak, no zwrot taki, że technicznie rzecz biorąc to niby importer, ale tak ostatecznie to konsument. No uważam, że tak by się to ziściło i że jako klienci to my byśmy mieli. Ale nawet abstrahując od tego, no tak patrząc z jeszcze innej perspektywy, to dlaczego kurwa jako społeczeństwo mielibyśmy się na to zrzucać? Ja trochę tego w ogóle nie czaję. To znaczy, że są oczywiście jakieś różne programy pomocy ludziom, którzy potrzebują, tak, jakiegoś tam wsparcia i jakby okej, nie mam z tym problemu, ale dlaczego akurat ten jeden procent miałby iść konkretnie na artystów. O, to była dłuższa wypowiedź, bo on tam mówił, że masz płacić podatek nie tylko za radio i T V, tylko za każdy sprzęt. No właśnie też nie rozumiem, bo on wymieniał na przykład pralkę, bo powiedzmy, że jeszcze w takim aspekcie, że telefon, no to, że niby możesz z niego tej muzyki słuchać, że nie wiem, jakieś głośniki, tak, coś ten, no to znowu też można wejść, czy tam ktoś akurat w ten sposób będzie z tego korzystał, ale nieważne. No to jeszcze jakoś trzeba, ale na przykład pralka? Czemu? Dlaczego artyści mieliby być w tym sensie taką grupą specjalnie traktowaną? Niektóre pralki mają melodyjki, ale to co, to tych artystów, kurwa? No nie wiem, bo po prostu się zastanawiam, tak całościowo jak słyszysz to, to masz takie, ale dlaczego? A na przykład youtuberzy, których oglądasz na komórce, to też po... A, poczekaj, poczekaj, poczekaj. A czy youtuberzy też wchodzą pod artystów, czy nie? Bo może ja bym coś dostał, to poczekaj, to może ma to sens jednak. <laughs> Poczekaj, poczekaj. <laughs> Poczekaj. <laughs> To zastanówmy się jeszcze raz nad tym wszyscy. Na bupie, ale prawdopodobnie też sami już się z tym zetknęliście, że treści przeznaczone dla osób dorosłych przestały się wyświetlać na platformie X, dawniej Twitter. Objęło to także dużą część, jak nie większość polskich kont. Użytkownicy muszą przejść proces weryfikacji wieku. No i nie ukrywam, że sporo mam takich postów, że tylko, że czasami to są jakieś absurdalne rzeczy. Na przykład ten trailer Spartakusa, który oglądaliśmy, też mi wywaliło na, na Twitterze. Znaczy najpierw był dostępny normalnie, mogłem go obejrzeć, a już kolejnym razem jak włączyłem, to było, że ze względu na właśnie te lokalne prawo ograniczony jest dostęp i że musisz zweryfikować w jakiś sposób swój wiek. Więc kurwa, sporo mam takich treści teraz na Twitterze, które są oznaczone w ten sposób i no trzeba kombinować, żeby jakoś przeczytać albo się zorientować, o co chodzi. Wystarczy, że zmienisz kraj w ustawieniach i obchodzisz to? No okej, rozumiem, ale to nie zmienia faktu, że pewnie wiesz, na dłuższą metę i tak będą jakoś restrykcyjnie do tego podchodzić. Chodzi o sam koncept i to, że Twitter raczej mm, był uznawany właśnie za taką wolnościową platformę, która przeciwstawia się jakiemukolwiek ograniczaniu dostępu do informacji, a tymczasem nagle masz takie ograniczenia i to już nie chodzi tylko o jakieś brutalne treści, takie wiecie, że no, latały po Twitterze ujęcia z wojny czy coś, gdzie komuś tam nogę urywa i tak dalej, no to jakby rozumiem, ale nawet takie jakieś, nie wiem, trailery filmów, gier czy coś też są wrzucone pod ten sam, to samo ograniczenie, bo to Unia forsuje. No wiem, że Unia forsuje, ale jakoś tak Twitter miałem wrażenie, że niekoniecznie się układa z tą Unią, że im po drodze, no ale...